Cześć, witaj na kolejnym podsumowaniu świata marketingu i online według kanału Super Efektywny Marketing. Dziś podywagujemy sobie na temat tego, czy widać już koniec ery dominacji Google'a? Zaczynamy jednak od najgorętszego tematu ostatnich tygodni, czyli aktualizacji czata G P T w zakresie tworzenia grafik. Także gracz, który był wyśmiewany do tej pory za drewnianego Dali, dołożył funkcję, pomijam oczywiście całe zamieszanie ze studiem Ghibli i z ich unikalnym stylem graficznym, bardziej mi chodzi o to, że chat G P T stał się przez jedną iterację pełnoprawnym narzędziem dla marketerów do robienia miniaturek, małych reklam w rekordowo krótkim czasie. Także duży skok technologiczny, koniec pewnej ery, jeśli chodzi o stoki czy generowanie grafik na potrzeby agencji reklamowych. Tak naprawdę to chyba największa zmiana, jaka wydarzyła się od ostatniego odcinka. Ale wracając do dzisiejszego tematu. Od kilku lat istnieje taka narracja, że Google się kończy, to już nie ta sama firma co kiedyś i te głosy ostatnio znowu przybrały na sile. Pojawia się zarówno po stronie laików, jak i osób z branży, czy będących blisko branży. Z jednej strony tak, duopol reklamowy Meta, Google upada, ale upada bardzo, <laughs> bardzo powoli, dzięki różnym zamieszaniom na rynku, przede wszystkim dzięki pracowitości Google'a. Owszem, to się w sumie wydarza, ale bardzo, bardzo wolno, zwłaszcza w Polsce, gdzie nadal budżety marketingowe wielu mniejszych, średnich firm są w głównej mierze wydatkowane na zakup reklam właśnie w Mecie i w Google. Później A I, które miało wyciąć Google jako wyszukiwanie, jako możliwość zdobywania wiedzy z internetu. Przyznaję, że nawet ja dwa lata temu obstawiałem, że ten proces będzie dział się szybciej i w sumie on dzieje się szybciej od procesu upadania <laughs> duopolu reklamowego. Z jednej strony chat G P T, który na początku nie miał połączenia z internetem, obecnie ma, może przeszukiwać zasoby internetu i robić bardzo fajne, bardzo dokładne analizy. Jeszcze lepsze, jeszcze dokładniejsze wyszukiwanie zapewnia inne narzędzie A I, Perplexity, które jest no tak naprawdę w tej chwili najlepszym standardem rynkowym, jeśli chodzi o searcha za pomocą A I. Ale tutaj Google też nie śpi i coraz częściej posiłkuje się swoim A I Gemini, jeśli chodzi o podsumowanie wyników wyszukiwania. Ostatnio ta funkcjonalność, ostatnio, w tym roku, w ciągu ostatnich sześciu tygodni weszła do Polski i spotykam ją nawet ja osobiście sam wśród różnych wyszukiwań coraz częściej, że te podsumowania przygotowywane przez Gemini są mi po prostu pokazywane. Owszem, Google to nie jest ta sama głodna, ukochana przez wszystkich firma technologiczna co kilkanaście lat temu. Obecnie to moloch z rozbudowanym managementem, olbrzymim portfolio usług, dużą ilością procesów, już nie tylko własności intelektualnej, ale także antymonopolowych, zarówno w Stanach, jak i w Europie. Część z tych procesów, część z tych postępowań administracyjnych Google po prostu przegrywa, ale mimo wszystko Google nie zwalnia i w tym na przykład wyścigu A I ostatnio odniosło przynajmniej wizerunkowo całkiem duży sukces. W ciągu ostatnich tygodni dostaliśmy informację, że to właśnie Gemini, a nie chatgpt, może być wiodącą sztuczną inteligencją wprowadzaną do produktów Apple. Swoją drogą to właśnie Apple jest tą firmą, która przespała totalnie rewolucję A I i na dzień dzisiejszy musi wybierać, czy brać sztuczną inteligencję do swoich urządzeń od Microsoftu, czy bardziej od Google'a. Google nie od dzisiaj stosuje strategię przejęć, żeby zabezpieczać swoją pozycję. Żeby brać udział w wyścigu o sztuczną inteligencję, już w dwa tysiące czternastym roku przejęli DeepMind za około sześćset milionów dolarów. Obecnie Google dokonało największej akwizycji w całej swojej historii i za trzydzieści dwa miliardy dolarów kupiło startup specjalizujący się w bezpieczeństwie chmurowym Wiz. Dodatkowo tak geopolitycznie ten zakup może wskazywać na to, że administracja Trumpa zaczyna bardzo mocno wspierać amerykańskie firmy technologiczne, żeby poczynały sobie coraz śmielej, nie tylko w Unii Europejskiej, ale na całym świecie, dając zgodę na nowe przejęcia, no i na silną ekspansję. W bardziej lokalnym wymiarze widzimy chociażby to, że pojawiły się groźby ze strony administracji amerykańskiej, kiedy polski rząd zaczął informować o wznowieniu prac nad podatkiem cyfrowym, który dotknie najbardziej Google'a i Metę. Wiele osób, w tym mnie, kuje to, że za koszty kampanii reklamowych w Polsce faktury wystawia Google z Irlandii, a za inne usługi Google'a płacimy znowu w Polsce. Zwykle te tańsze. Podatek cyfrowy to nie jest coś nowego i był w kuluarach od kilku lat, natomiast był do tej pory skutecznie blokowany przez Stany Zjednoczone. W tym nowym rozdaniu zobaczymy, czy jest to zagrywka polityczna, czy może jednak polskie firmy będą mogły konkurować na troszeczkę bardziej równych zasadach z amerykańskimi gigantami. Największą przewagą Google'a jest jednak skala ulepszania i wprowadzania nowych produktów. Przeczytanie do takiego odcinka jak ten wszystkich informacji o tym, co Google ostatnio wprowadzał, testował, zabił, zajmuje pięć sześć tyle razy czasu, co przeczytanie wszystkich informacji o Mecie, TikToku, Amazonie, o wszystkich innych graczach, tylko nie Google'u. I przechodzimy do podsumowania z tych kilkudziesięciu zmian. Te wydają się mi w jakiś sposób najważniejsze. Google zapowiedział, że w tym roku jeszcze zastąpi asystenta Google we wszystkich urządzeniach mobilnych już A I Gemini. Będzie to dotyczyło Androida dziewiątego wzwyż. Chwila o A I Overviews. Po pierwsze, działają już na Gemini dwa zero, to jest zmiana z ostatnich tygodni. Po drugie, mamy już go w Polsce i to coraz więcej. Po trzecie, testowany jest zwłaszcza na rynkach anglosaskich na nastolatkach, żeby miało to nie dotyczyć, kiedyś to były tylko dla dorosłych podpowiedzi, generowane odpowiedzi. Teraz są już robione dla nastolatków. Po trzecie, jest tam coraz więcej testów różnego rodzaju obecności reklamowej, czyli ta śmierć, jeśli chodzi o wyszukiwanie w internecie, no widzimy nawet po ruchach z ostatnich kilku tygodni, naprawdę bardzo, bardzo się oddala, ponieważ Google stara się być nadal tą firmą, która dowozi wyniki wyszukiwania. Trzy fajne narzędzia A I są właśnie wprowadzane do Google Shopping i pierwsze robi chyba największe wrażenie. To ideał dla wielu osób. Opisujemy produkt, który byśmy chcieli, na przykład sukienkę albo krawat w konkretnym kolorze, w konkretnym stroju, z konkretnymi wzorami, aplikacjami. A I na podstawie tego opisu naszego generuje kilka obrazków, jak mogłoby to wyglądać. Bierzemy ten, który wydaje nam się najbardziej trafny i na bazie tego dopasowywane nam są produkty dostępne w Google Shopping. Przynajmniej na demo wygląda to zarąbiście. Opcja druga to przymierzanie make-upu gwiazd. Jeśli zobaczymy w wynikach Google'a zdjęcie gwiazdy, która ma fajnie zrobiony make-up, możemy to kliknąć, wtedy ten make-up zostanie naniesiony na nas, dostajemy informację od razu, jak byśmy wyglądali wizualnie, a także listę produktów niezbędnych do przygotowania go. Opcja trzecia to kolejna forma wirtualnej przymierzalni, gdzie możemy zobaczyć, jak dane ubranie, jeśli tylko jest oczywiście odpowiednio wprowadzone do Google Shopping, wygląda w odpowiednim rozmiarze na różnych rodzajach sylwetki. Kolejne duże narzędzie to Image trzy. Nie wiem, jakie teraz robi wrażenie, kiedy wyszedł nowy model od czata G P T, ale ciągle jest to generator obrazków, który pozwala na generowanie obrazków lifestyle'owych bezpośrednio na potrzeby kampanii Performance Max, Demand Gen, Display i Apps Campaigns. Teraz wystarczy tylko prompt i reklama gotowa dosłownie w kilka minut. Dalej dostajemy dziewiętnastą wersję A P I reklamowego od Google'a. Rozszerzone opcje wideo dla Performance Max, yy, portrety dziewięć szesnaście dla kampanii Demand Gen i wiele, wiele innych. Nie będę czytał całej specyfikacji, do znalezienia na stronach Google'a. Już osobno, kampanie Demand Gen dostają lepszą kontrolę kanałów. Jest powolny rollout testów, które zaczęły się w styczniu. Na razie głosy są zróżnicowane. Zapewne docelowo będzie to przydatna funkcjonalność, jednak no, wprowadzana jest nawet jak na Google'a. Trochę dziwnie. Ruszyły też testy zaawansowanego planowania dla optymalizacji budżetu, więc ustawiając kampanię, najpierw będzie nam zaproponowana optymalna proporcja wydawania budżetu, jakieś gotowe modele, które oczywiście będziemy mogli dostosowywać sami do naszych potrzeb. Performance Max dostaje kolejne ulepszenia. Pierwsze jest ciekawe, bo jeśli na przykład sto negatywnych fraz wykluczających dla kampanii Performance Max było dla ciebie za mało, to w tej chwili możesz użyć dziesięć tysięcy takich słów. Ta funkcjonalność rzeczywiście dla osób, które lubią dopieszczać swoje kampanie, ma znaczenie. A propos tego ustawiania, to Performance Max ukrywał zwykle przed nami wiele danych, wszystkie dane. Był taką trochę idiotoodporną maszynką do puszczania kampanii i w zasadzie nie wiedzieliśmy, co tam się dzieje. Mm, obecnie testowane są raporty kanałów dla kampanii. Google to mało komentuje, ale coś takiego się dzieje. No byłby to fajny game changer, ponieważ wreszcie widzielibyśmy troszeczkę więcej o tych kampaniach, no ale zobaczymy, czy to w ogóle wyjdzie z fazy testów. I trzecia zmiana, też niebagatelna. Do Performance Max dodano kanały w wiadomościach. Jeśli same wyświetlanie reklam nie starczało, to teraz można je po prostu wysłać użytkownikom na przykład na WhatsAppa. YouTube, czyli nadal Google i druga największa wyszukiwarka świata, też w tym miesiącu dostała kilka zmian. Trwają beta testy w Stanach funkcjonalności, która pozwala firmom odkrywać shortsy zawierające odesłania do ich produktów i promować ten content. Kolejne techniczne ułatwienie dotyczy współpracy na linii twórcy treści marki, łatwiejsze linkowanie, łączenie i promowanie materiałów także za pomocą A P I. Ostatnia opcja to ukochane przez wszystkich, zwłaszcza oglądających midrolle. Twórcy dostają lepszą kontrolę, będą mogli po pierwsze ustawić momenty w trakcie materiału dokładnie, kiedy taki midroll, kiedy puszczenie reklamy będzie najłatwiejsze, najlogiczniejsze z punktu widzenia odbiorcy, a także sztuczna inteligencja będzie nam proponowała pewne już konkretne ustalenia. To już nie będzie tak cięte na sztywno, tylko albo my o tym decydujemy jako twórca, albo sztuczna inteligencja postara się kontekstowo wyłapać najlepsze miejsce na puszczenie takiego midrola. Dla odmiany w leniwej krainie Mety zmian jest mniej, ale są ciekawe. Po pierwsze jest to związane z tym, że amerykańskie firmy zaczynają poczynać sobie coraz śmielej. Słyszymy o potencjalnych fajnych przejęciach Microsoftu, a Meta po bliskorocznym opóźnieniu spowodowanym problemami prawnymi w Irlandii zdecydowała wprowadzić się do Europy swoje modele sztucznej inteligencji. Chatbot inteligentne wyszukiwanie Mety jest już dostępny na Facebooku, Instagramie, WhatsAppie i Messengerze. Druga zmiana jest taka, że Meta chce, abyśmy łączyli dane ich kampanii z Google Analyticsem. Dla wszystkich optymalizujących kampanię to dobra wiadomość, bo jest to możliwość zdobycia nowych danych, przewagi reklamowej i optymalniejszego wydawania budżetu. Wkrótce na kanale pojawi się rozmowa z Damianem Jemioło o praktycznym wykorzystaniu A I w marketingu. Rozmowa już jest nagrana. Gorąco polecam, ponieważ nie jest to rozmowa teoretyczna, jest to już praktyczne zastosowanie A I z konkretnymi nazwami produktów, z przykładami promptowania i tak naprawdę w tej chwili nawet za darmo sztuczna inteligencja może stać się już pełnoprawnym członkiem zespołu marketingu w Twojej firmie. Dziękuję bardzo za Twój czas i uwagę i do zobaczenia wkrótce.
Poznawaj świat marketingu, czerpiąc wiedzę od najwybitniejszych osób, które osiągnęły sukces w biznesie i reklamie. Zobacz, co o marketingu mają do powiedzenia Tomasz Miller, Jacek Kotarbiński, założyciel Terenwizji Adam Kwiatek, twórca Senuto Damian Sałkowski, redaktor naczelny Briefu Grzegorz Kiszluk i wielu innych związanych z branżą reklamową od lat.